Rozpoczynamy dzisiaj Adwent, nowy czas w ciągu roku, czas, który ma nas przygotować na spotkanie z Chrystusem przychodzącym w tajemnicy Bożego Narodzenia. Kolejny adwent w naszym życiu. Gdybyśmy mieli powiedzieć to, co wiemy o Adwencie, to pewnie moglibyśmy powiedzieć wiele. Wiemy o tym, że mamy świecę roratnią, że mamy roraty każdego dnia, z Maryją czuwamy, że mamy wieniec adwentowy, że jakieś adwentowe postanowienia czy kalendarze. Ogólnie coś tam o adwencie każdy z nas powie. Adwent w starożytności był takim czasem wyjątkowym oczekiwania na przybycie do prowincji, do jakiegoś miasta kogoś bardzo ważnego, odpowiedzialnego, prokuratora czy samego cesarza. Chrześcijanie przejmują ten termin także patrząc na Chrystusa, na krzyż Chrystusa, na Jego zwycięstwo na krzyżu. Oczekiwanie na przyjście Mesjasza, czyli nie tyle oczekiwanie na Jezuska w żłóbeczku, na kolendy, na zapach piernika i sianko, ale na spotkanie z potężnym Bogiem, ze Stwórcą nieba i ziemi, z Bogiem, który ma moc nas przemienić, który zwycięża naszą śmierć, nasz grzech, nasz smutek, naszą ciemność, przezwycięża swoją mocą. I warto tak przygotować się do przeżycia Bożego Narodzenia, żeby nie zamknąć się, czy nie ograniczyć się do tego przeżywania tego, bardzo miłego i pięknego czasu, kiedy zachwycamy się Jezuskiem w żłóbku. Świat trochę często nam powtarza, że piękniejsze jest Boże Narodzenie. My sami tak możemy mówić, że w rodzinie więcej jest przeżywania właśnie Bożego Narodzenia, że ja bardziej lubię te święta, są takie cieplejsze, milsze, takie fajne, bo no właśnie, bo są takie beztroskie. Dużo poważniejsze święta są święta Wielkanocy, święta, w które czcimy zwycięstwo Chrystusa na drzewie krzyża. I tak naprawdę, żeby święta Bożego Narodzenia miały sens, to nie wiem, powinniśmy w żłóbku Jezusa na przykład dekorację żłóbka zrobić taką, że będzie to po prostu dwie belki krzyża i na skrzyżowaniu tych belek położymy sianko i położymy figurę małego Jezusa, żeby sobie przypomnieć i uświadomić, że te dwie rzeczywistości, Boże Narodzenie i Wielkanoc, są ze sobą bardzo, bardzo ściśle związane. Urodził się po to, żeby umrzeć na krzyżu.
Urodził się i dlatego po urodzeniu dostaje od mędrców mirrę, którą namaszcza się ciało zmarłych. To jest zapowiedź jego śmierci. I tak trzeba patrzeć na Boże Narodzenie, na przychodzenie potężnego, potężnego władcy. Aby zrozumieć lepiej ten czas, liturgia tej niedzieli daje nam ważne czytania. Pierwsze to fragment Księgi Jeremiasza, rozdział 33, trzy wersety, 14, 15 i 16. To zapowiedź Jeremiasza, bardzo szczególna, w księdze, która mówi o wielu tragediach, o katastrofach. To jest zapowiedź pełna nadziei. Nadchodzą dni, gdy wypełnię zapowiedź, jaką obwieściłem wobec domu Izraela. Przyjdzie czas, że spełnią się zapowiedzi, o których mówi nam Stary Testament, słowa tęsknoty, wielkiej nadziei, oczekiwania. Przyjdzie czas, że to się wypełni. To jest też już ważne słowo dla nas. Przyjdzie czas, że to, co przeżywasz, twoje obietnice, które Tobie mówi Bóg, spełnią się. Przyjdzie czas, kiedy skończy się niewola, kiedy skończy się wygnanie, kiedy Babilon upadnie, kiedy pokonam grzech, kiedy pokonam Twoją ciemność, Twoją słabość. Przyjdzie taki czas, bo będzie nowy Dawid, który będzie sprawiedliwy. I on będzie wymierzał to, co jest sprawiedliwe, to, co jest pełne prawa na ziemi. On będzie potężny. Takie będzie spotkanie z Chrystusem. Ten tekst Jeremiasza nas prowadzi do tego, co powiedziałem już na początku tego nagrania, o tym, że Chrystus rodzi się jako potężny Bóg, jako ten, który panuje, który ma wprowadzić także w nasze życie Bożą sprawiedliwość. Żebyśmy to nie my sobie mówili, co jest dobre, a co złe, co mi się wydaje, że jest właściwe, co mi się podoba, co dla mnie jest miłe, to wybieram, to co dla mnie miłe, to jest dobre, to co dla mnie niemiłe, to złe. Nie, to jest dobre, co mówi Bóg, że jest dobre. I nawet jeśli dla mnie to będzie, powiedzmy tak po ludzku, niemiłe, to nie znaczy, że to jest złe. Bóg daje mi prawo, bo On jest jedynie sprawiedliwy. Przyjąć tą Bożą sprawiedliwość, to znaczy zgodzić się na to, że czasem w moim życiu będzie niemiło. W tym znaczeniu, że nie będzie zawsze po mojej myśli. Nie będzie, Chrystus nie przychodzi, by mnie głaskać cały czas. Ale czasem by mnie także ostrzec, czasem by mnie upomnieć, naprostować, ale nie po to, by mnie czymś zgasić, by mnie pogrążyć w jakiejś rozpaczy, ale by mnie uratować. W związku z tym warto sobie pomyśleć, co dla mnie dzisiaj znaczy to ten tytuł Jezusa, Król Sprawiedliwy, ten, który przynosi prawo.
W tekście drugiego czytania to list do Tesaloniczan, rozdział 3, werset 12 do rozdziału 4, werset 2. To taka zachęta świętego Pawła, którą wyraża do wspólnoty Kościoła w Tesalonikach, żeby trwać w gotowości na przyjście Jezusa. Spotęguje niech Pan waszą wzajemną miłość dla wszystkich. Próbujcie żyć we wzajemnej miłości. Pan przychodzi. Chrystus przychodzi, a macie być coraz bardziej doskonali. Nie odkładać tego oczyszczenia swojego serca na jakieś tam kiedyś. Teraz. Pomyślmy sobie, czy gdyby dzisiaj było Boże Narodzenie, to rzeczywiście w moim sercu jest miejsce na Jezusa. Czasem tak robimy, że odwlekamy spowiedź na sam koniec Adwentu, że gdzieś tam przed samymi świętami, żeby mieć to czyste serce. Co gorsza, czasem te spowiedzi są właśnie tak co roku. Ostatni raz u spowiedzi byłem rok temu, a przychodzę, żeby z czystym sercem przyjąć Jezusa. To jest ślepa droga. To jest zupełnie pomieszanie pojęć. Jeśli przychodzisz do Jezusa, jeśli wybierasz Jezusa prawdziwie w Boże Narodzenie, to ten wybór będzie miał konsekwencje w całym twoim życiu. Ktoś, kto przychodzi do spowiedzi tradycyjnie co roku, zawsze przed Bożym Narodzeniem, coś w nim nie działa. To nie jest przygotowanie serca na spotkanie z Jezusem. Może inaczej, to spotkanie z Jezusem jest zupełnie nieprzeżyte, jest gdzieś zmarnowane. Przychodzimy na spotkanie z Jezusem niby z czystym sercem, ale potem bardzo szybko odrzucamy od siebie Jezusa. Przygotować się na spotkanie z Jezusem to znaczy nigdy nie przestać być przy Nim. Przygotować się na spotkanie z Jezusem, zaprosić Go do swojego serca, to znaczy nigdy Go z tego serca więcej nie wyrzucić. A gdzieś wyrazem tego jest nasza spowiedź, nasza troska o siebie. W związku z tym drugim czytaniem warto by zastanowić się i pomyśleć o spowiedzi. Ja zawsze w katedrze spowiadam we wtorki i w piątki o 19, ale przecież w swoich kościołach także macie spowiedzi. Warto z tego skorzystać. Czasem może po długiej drodze, po długich doświadczeniach. Warto nie czekać na specjalną okazję. Po prostu z tego skorzystać. Z sercem pojednanym naprawdę łatwiej usłyszeć głos Chrystusa. Wreszcie Ewangelia, 21 rozdział Ewangelii Świętego Łukasza, wersety od 25 do 36. Tu znowu opowieść, którą słyszeliśmy już kilka dni temu, także w liturgii dni powszednich. Będą znaki na słońcu, księżycu, gwiazdach, na ziemi trwoga narodów, ludzie mdleć będą ze strachu, Ale gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. I my trochę w tym kontekście zachowujemy się jak apostołowie. Kiedy Jezus mówi zapowiedzi swojej męki, mówi wprost. Będę cierpiał, będę zdradzony, będę pojmany, ukrzyżowany, zamordowany, ale trzeciego dnia zmartwychwstanę. Uczniowie tego ostatniego w ogóle nie słyszą, tylko Piotr mówi: Panie, jak to przecież nie będziesz cierpiał. Nie słyszy tego ostatniego o zmartwychwstaniu. I my również, kiedy słuchamy tej Ewangelii, to tak się skupiamy na tej pierwszej części, że tej drugiej nie słyszymy. Będą znaki na słońcu, księżycu, gwiazdach, na ziemi trwoga narodów, ludzie będą mdleć, moce nieba będą wstrząśnięte. My to wszystko przeżywamy. Ojej, Panie, czy to już, czy to może pandemia, czy to może tragedia ludzi na granicy, czy to może wojna, terroryzm, państwo islamskie, czy to ataki na World Trade Center, czy to już są te znaki, czy to za chwilę się zacznie dziać, czy już my w tym żyjemy? Moment, moment, jeszcze jest ostatnie zdanie. Gdy to się zacznie dziać, nabierzcie ducha i podnieście głowy, bo zbliża się wasze odkupienie. Człowiek, który żyje Chrystusem, który żyje Bogiem, przeżywa swoją wiarę, nigdy nie jest sam, nigdy nie jest w niebezpieczeństwie. Nawet jeśli przeżywa jakieś swoje trudności, to przeżywa je z Chrystusem. To spotkanie z Chrystusem ma stać się dla niego źródłem niezwykłej nadziei, jakiejś niezwykłej pewności. I tak trzeba patrzeć na adwent. To znaczy przychodzi do mnie ten, który mnie zna. Przychodzi do mnie ten, który mnie kocha, który na mnie czeka, który jest gwarantem mojego bezpieczeństwa, który bierze na siebie wszystko to, co jest takie trudne, co jest moją słabością, moim grzechem, moim zepsuciem. To bierze na siebie. Mi nic nie grozi. Temu, kto jest z Chrystusem, włos z głowy nie spadnie. O tym nam mówi Ewangelia. To nie jest jakaś niesprawiedliwość. Nie. Jezus nas zaprasza. To znaczy, mówi nam jasno, takie są konsekwencje grzechu człowieka, te różne znaki, wydarzenia, morderstwa, zabójstwa. Tak działa zepsuty świat. Przez to, co się wydarzyło w raju, przez to, że Adam i Ewa zdradzili Pana Boga, zostawili Go. I teraz możesz być ze mną, pod moim płaszczem opieki. To nie znaczy, że ja ci zabiorę te wszystkie rzeczy. Ja je wezmę na siebie. I teraz ktoś, kto nie wybiera Chrystusa, zostaje z tym sam. Natomiast Ci, którzy są po stronie Chrystusa, którzy na Niego oczekują, zapraszają Go, próbują żyć z Nim, wiązać z Nim swoje życie, są bezpieczni, dlatego że te wszystkie wydarzenia spadają na Chrystusa. A więc adwent, który mamy przeżyć, jest nam dany po to, żebyśmy na nowo zatęsknili za Chrystusem, odnowili swoją więź z Chrystusem. Zapraszam Was do szczególnego cyklu Jaskini Słowa, Światła w Ciemności, adwentowego cyklu, w którym każdego dnia przybliżam jedną postać Starego Testamentu w kontekście jej tęsknoty, jej postawy wiary, która w tym świecie takim ciemnym Starego Testamentu, zepsutym przez grzech, staje się jakimś promykiem, jakimś światełkiem, ale pokazującym tęsknotę czy oczekiwanie na Mesjasza, na spotkanie z Chrystusem. W tych wszystkich spotkaniach możemy potraktować je jako taki adwentowy kalendarz biblijny. Każdego dnia jest to wprowadzenie kilkunastominutowe, zachęta do osobistego otwarcia Pisma Świętego, do otwarcia konkretnego tekstu i potem do przejścia do swojej medytacji, do swojej modlitwy. To wszystko po to, by po tych 27 dniach Adwentu tegorocznego naprawdę na nowo stanąć twarzą w twarz z Chrystusem, na nowo wybrać Go, zrozumieć, że On jest spełnieniem wszystkich moich tęsknot, moich pragnień, tak jak stał się takim dla Starego Testamentu. Znajdziecie te filmy na kanale Jaskinia Słowa. Zachęcam do subskrypcji tego kanału. Link do wprowadzającego filmu do cyklu Światła w Ciemności jest tutaj pod filmem, tym filmem z komentarzem niedzielnym. Chciałbym zakończyć ten komentarz słowami papieża Benedykta XVI, który mówi tak o Adwencie. Bóg przychodzi. Przychodzi, by być z nami w każdej sytuacji. Przychodzi, by zamieszkać pośród nas, by żyć z nami i w nas. Przychodzi, by zmniejszyć dzielące nas odległości, by pojednać nas z Nim samym i byśmy pojednali się między sobą. Wchodzi w dzieje ludzkości, puka do drzwi każdego mężczyzny i każdej kobiety, by przynieść każdemu człowiekowi, rodzinom i narodom dar braterstwa, zgody i pokoju. Dlatego Adwent jest w pełnym tego słowa znaczeniu czasem nadziei, w którym wierzący w Chrystusa są zachęcani do czujnego oczekiwania, wypełnionego pracą, modlitwą oraz czynami, które dyktuje miłość. Niech zbliżające się święta Narodzenia Chrystusa napełnią serca wszystkich chrześcijan radością, pogodą ducha i pokojem.
Dobrego dnia, dobrej niedzieli, odważnego wejścia w czas Adwentu. Nie dajcie się skomercjalizować, nie zgubcie tego, co w Adwencie najważniejsze. Święta dopiero 25 grudnia. Nie przyspieszajcie ich. Pozwólcie sobie zapragnąć, zatęsknić, dobrze się do nich przygotować. Szczęść Boże.